Cześć, tu Karola z projektu Samopoznanie. Cudownie, że tu jesteś, bo chcę się z Tobą podzielić najważniejszą rzeczą, jaką ostatnio zrozumiałam. W minionym czasie bardzo poważnie i dokładnie zaczęłam przyglądać się pewnemu aspektowi w moim codziennym funkcjonowaniu, mianowicie mojemu lękowi. I w tej przygodzie dostrzegłam pewien ważny wątek, o którym tutaj opowiem. Na samym początku tego naszego spotkania chcę więc zadać Ci ważne pytanie i stworzyć tutaj przestrzeń, w której nie tylko zastanowisz się nad tym pytaniem, ale także postawisz pewien ważny krok w związku z patrzeniem na pewne aspekty Twojej rzeczywistości. Zastanów się proszę więc w tej chwili, na ile tak naprawdę potrafisz bawić się swoim życiem. Za życie oczywiście rozumiem wszystkie doświadczenia, jakie przeżywasz, wszystkie rzeczy, które jesteś w stanie poczuć, przeżyć. Zastanów się więc proszę, na ile potrafisz bawić się wszystkim, cokolwiek by to nie było. Czy potrafisz być pewnym ciekawskim odkrywcą? Czy potrafisz stać się czujnym obserwatorem, a może szalonym naukowcem, który doda czegoś do swojej rzeczywistości tylko po to, aby sprawdzić, co się wydarzy? Zastanów się, czy potrafisz z ciekawością eksplorować smutek, którego doświadczasz. Czy potrafisz z wielką ciekawością i zafascynowaniem przyglądać się swojej obecnej życiowej sytuacji. Być może jesteś tą osobą, która zastanawia się, dlaczego tak naprawdę o to pytam. Karola, co takiego w tym jest, że czujesz, że to może być ważne? Po co zadajesz takie pytania? No dobrze, <laughs> to odpowiadam. Moim zdaniem, w moich odkryciach, w moim procesie to jest naprawdę wielka sprawa. To jest taka kwestia, którą można zaliczyć do spraw naprawdę ważnych na stosie przeróżnych aspektów odkryć w samopoznaniu. Poruszam ten temat perspektyw, bawienia się tym, co aktualnie przeżywamy, dlatego że bardzo często bywa tak, że my wręcz przyczepiamy się do swojej codzienności, przyczepiamy się, przyklejamy do swoich problemów, trudności, pewnych zachowań czy myśli.
Na przykład określamy pewien problem, opisujemy, czym on jest, w pewien sposób sami się diagnozujemy albo ktoś nas diagnozuje. Przez to się etykietujemy, tworzymy własne przekonania na swój temat, na temat tych różnych trudności, których doświadczamy. I oczywiście super, jeśli ta diagnoza czy etykieta sprawia, że zaczynamy na przykład lepiej rozumieć siebie, lepiej rozumieć tą pewną trudność i jest ona wtedy pomocna. Często jednak wygląda to całkiem inaczej, a mianowicie tak, że tak bardzo przyklejamy się do tych pewnych etykiet, określeń czy diagnoz, że ciężko jest nam później się od nich odkleić. Zaczynamy się tak bardzo zżywać z tym opisem, z tą trudnością czy określeniem, że ciężko jest nam się oddzielić. <laughs> Zapominamy tak naprawdę wtedy, że my jesteśmy tym życiowym potencjałem i dużo zależy od naszej interpretacji, dużo zależy od naszej perspektywy. I to tak naprawdę kosztuje nas dużo cierpienia, bo zaczynamy stapiać się w taką jedność z pewną trudnością, z pewnym problemem, z pewną chorobą i zapominamy, że możemy się trochę oddzielić, że to nie jesteśmy my, że to nie jest nasza cała tożsamość. Natomiast jeśli już się tak zaczynamy stapiać, to zaczynamy czuć, że na maksa utknęliśmy, że ciężko będzie się stamtąd wyczołgać, bo niektóre diagnozy są ogromne, niektóre choroby są wręcz przygniatające. I możemy czuć, że dotarliśmy do takiego momentu, w którym tak bardzo zaczynaliśmy się jednoczyć z tym określeniem czy etykietą, że zaczynamy czuć, że już nie ma dla nas żadnego wyjścia, żadnego ratunku. Czujemy się cali tą chorobą, tą diagnozą czy danym określeniem i etykietą. Chcę jednak Ci tutaj w tym momencie powiedzieć, że to jest złudne, bo to jest pewna wiara w zniekształcone myśli i oddanie im kontroli. A to Ty powinieneś mieć kontrolę, to Ty powinnaś mieć kontrolę. Więc możesz postąpić trochę inaczej, możesz się tym pobawić, możesz to poeksplorować, a to da Ci o wiele lepszy skutek niż przyklejanie się do danego określenia i jednoczenie się z nim.
Co się więc dzieje, gdy zaczynamy zmieniać swoją perspektywę na obecną rzeczywistość, na swoją aktualną, codzienną sytuację? Załóżmy na przykład, że stajesz się takim ciekawym obserwatorem swojego życia. Zaczynasz z ciekawością patrzeć, co tak naprawdę się tu dzieje, czego ty tak naprawdę tutaj doświadczasz. Aby stać się takim obserwatorem, musisz oddalić się od kilkanaście centymetrów od tego obrazu, co najmniej. Więc łapiesz taki zdrowy dystans, z którego możesz mieć lepszy widok, lepszy obraz. I nie ma tutaj różnicy, czy doświadczasz czegoś, co możesz nazwać pozytywnym albo negatywnym, czy przyjemnym albo trudnym, bo to jest dokładnie ta sama perspektywa na wszystko, bez znaczenia, czym to jest. Ta zmiana perspektywy dotyczy wszystkich aspektów doświadczenia życia. A więc co się wtedy dzieje? Łapiesz ten zdrowy dystans, odsuwając się te kilkanaście centymetrów od swojego życia i zaczynasz zauważać, że skoro ty jesteś tym obserwatorem i możesz to zjawisko obserwować, to znaczy, że nie jesteś jednością, nie jesteś tym samym z tym określeniem, z tą etykietą, z tymi emocjami, z tymi myślami czy zachowaniami. Zaczynasz zauważać, że to ty tutaj sterujesz, że skoro możesz to obserwować, to też możesz na to wpływać. Że to ty tutaj masz taką władzę, <laughs> że to twoje życie, że to ty możesz tu dowodzić. I zadaj sobie to pytanie, kto tak naprawdę dowodzi w twoim życiu? Czy to jesteś ty, będąc tym życiowym potencjałem? A może stery przejęły myśli? A może emocje czy ciało? A może jakaś etykieta? Zjednoczyłaś, zjednoczyłaś się za bardzo z tą etykietą. Zastanów się tutaj, to bardzo ważne pytanie. Zadaję Ci też to pytanie, żebyś mógł, mogła dostrzec, że to Ty jesteś tutaj życiowym, twórczym potencjałem, że masz niesamowity dar wyobraźni i możesz, będąc na tym świecie, bawić się tym życiem. Tylko czy to robisz?
Ja zaczęłam jak zawsze od uważności, od obserwowania tego, czego doświadczam. I weszłam, będąc w tej fazie obserwacji, właśnie weszłam w taką rolę zaciekawionego obserwatora. I zaczęłam patrzeć na ten mój lęk, bo moim tutaj przykładem jest lęk, ale możesz podstawić tu cokolwiek tak naprawdę. I zaczęłam go sobie obserwować. Zaczęłam patrzeć, gdzie on występuje, w jakich sytuacjach ja postępuję inaczej przez ten lęk, niż bym chciała. Zaczęłam zauważyć, że w wielu sytuacjach w moim życiu to lęk przejmuje kontrolę, a nie ja. <laughs> Że to pewne myśli, czy mój organizm tak bardzo dominuje, że nie ma tam na mnie miejsca, że ja nie wybieram świadomie, nie postępuję świadomie, tylko na przykład unikam. Ta uważność była pierwszym krokiem, aby zacząć zauważyć te wszystkie wpływowe rzeczy lęku na moją rzeczywistość. Później zaczęłam coraz bardziej stawać się takim ciekawskim obserwatorem. Jeszcze bardziej zagłębiałam się w te aspekty obserwowania samej siebie i swojego lęku w mojej codzienności, w towarzystwie, w nowych sytuacjach, w sytuacjach zawodowych. I ta perspektywa zaciekawionego obserwatora była niezwykle pomocna. Zauważyłam naprawdę wiele. Ale obecnie weszłam w fazę szalonego naukowca. <laughs> I to jest taki już krok dalej. Krok kolejny, aby testować, czy na przykład w tym towarzystwie mogę zrobić coś całkiem innego. Czy ja mogę postąpić inaczej? I robię to na przykład. Robię to, na przykład siadam z ludźmi zamiast unikać ich towarzystwa. Na przykład prowadzę jakiś small talk, którego wcześniej unikałam bardzo sukcesywnie. <laughs> I patrzę, co tak naprawdę się wydarzy. Czy wydarzy się coś złego, tak jak mój umysł, mój lęk mi podpowiadał? Czy może będzie totalnie inaczej? Wchodząc w taką rolę, fazę szalonego naukowca, który testuje, czy dodając jakiś nowy czynnik do rzeczywistości będzie reakcja wybuchowa, a może z tego eksperymentu wyjdzie coś fajnego. Wchodząc w taką rolę, możesz zacząć się bawić, możesz eksperymentować ze swoim życiem, ze swoją codziennością. I to jest niezwykle uwalniający etap, bo nagle się okazuje, że ten lęk, depresja, inne cechy, inne choroby, inne etykiety nie mówiły do końca prawdy. Może nie stanie się nic tak drastycznego, jak podpowiadały ci myśli. Zaczynasz trochę przestawać wierzyć w te myśli, które podpowiada ci ten zalękniony umysł i zaczynasz widzieć totalnie inny wymiar twojej rzeczywistości. Ja eksplorując w ten sposób swoją codzienność, swoją rzeczywistość w ostatnim czasie, czyli zaczynając od uważności, zaczynając od zmiany perspektyw, podejść do tej swojej codzienności, przechodząc od uważności do tego zaciekawionego obserwatora, do szalonego naukowca, doświadczyłam naprawdę dużo przełomów, dużo takich rozwojowych skoków w krótkim czasie. I to wszystko stało się za sprawą tych małych zmian, czyli tych małych kroków, które okazały się wejściem w taką świeżą perspektywę, takie świeże spojrzenie na swoją sytuację, na swoje życie. I to jest po prostu niesamowite, jak bardzo mała taka rzecz, takie małe, świeże spojrzenie może poskutkować totalnie nowymi myślami, nowymi emocjami i nowymi zachowaniami, co przyczynia się oczywiście do realnej zmiany w naszej codzienności. W tym miejscu też chcę dodać, że tak naprawdę to Ty możesz sobie wybrać rolę czy perspektywę, z której chcesz na nowo spojrzeć na swoje życie, bo to zależy tylko od Ciebie, bo tylko Tobie ma to służyć, więc stwórz sobie to tak, jak Ci pasuje. Ja stworzyłam takie trzy role właśnie. Ciekawskiego dziecka, <laughs> podekscytowanego jakiegoś obserwatora i szalonego naukowca, który po prostu próbuje, co się wydarzy. Ale stwórz sobie to tak, aby służyło Tobie. Warto zastanowić się, w jakiej roli jesteś aktualnie. W jakiej roli w tej relacji aktualnie się znajdujesz. Ja na przykład w relacji z moim lękiem byłam w roli, którą mogłabym nazwać ignorantka z nutką ciekawości, bo widziałam sygnały z ciała mówiące o tym, że odczuwam lęk. Widziałam też pewne zmiany w moim zachowaniu, ale mimo wszystko raczej kierowałam się głową i spychałam ten temat na dalszy plan, robiąc po prostu swoje. I za sprawą rozmów z moim chłopakiem i rozmowy z panią psycholog, zmieniłam tą swoją rolę, wchodząc w takiego zaciekawionego obserwatora, a później zaczęłam etat jako po prostu szalony naukowiec. <laughs> I zaczęłam z coraz większą odwagą próbować postępować w tej swojej codzienności inaczej niż zazwyczaj. <laughs> Bo zazwyczaj byłam tą ignorantką, tak? Z nutką ciekawości, więc sobie trochę patrzyłam, ale raczej ignorowałam. Dużo rzeczy dyktował mi taki zalękniony umysł, przez co nie postępowałam świadomie w tym aspekcie. A wchodząc w tą rolę obserwatora, zaczęłam sobie być coraz bardziej świadoma tych wszystkich reakcji lękowych, tych wyborów nieświadomych i zaczęłam bawić się tym, zaczęłam patrzeć, co takiego się wydarzy, jak zmienię to, jak zrobię to, jak usiądę z tymi ludźmi, jak zacznę prowadzić small talk z tymi ludźmi, co takiego się wydarzy, czy faktycznie stanie się coś złego, czy faktycznie ten mój zalękniony umysł to mówi prawdę, czy tylko trochę przesadza. Po prostu zaczęłam to eksplorować, zaczęłam się tym bawić. Zastanów się więc po prostu, jak obecnie wygląda Twój stosunek do przeróżnych aspektów Twojej rzeczywistości. Bo może to być prokrastynacja, może to być lęk, może to być depresja, może to być trudność w komunikowaniu swoich potrzeb albo zachowanie unikania. I pomyśl sobie, czy potrafisz to eksplorować na różne sposoby, czy potrafisz zmienić swoją rolę w tej relacji, czy potrafisz zmienić swoją perspektywę, aby zobaczyć ten aspekt na nowo. Czy umiesz bawić się tym smutkiem? I brzmi to trochę dziwnie, ale tak naprawdę jest, że jak za bardzo przesiąkniemy tym jednym sposobem reagowania na smutek, to nam się wydaje, że inaczej się nie da, ale tak naprawdę tych możliwości reakcji jest milion. Spróbuj więc ćwiczyć swoją uważność i zauważać takie momenty, w których łapiesz się na tym, że ponownie postępujesz w dokładnie ten sam sposób. Zacznij mówić sobie: o, znowu zrobiłam to samo, znowu zrobiłem to samo. Po prostu łap się za taką przysłowiową rękę, <laughs> gdy wybierasz dokładnie w ten sam sposób, albo że dokładnie reagujesz na daną sytuację w taki utarty, stary sposób, swoim starym, schematowym nawykiem. Kończąc ten odcinek, chcę Ci też opowiedzieć o słowach, które ostatnio gdzieś przeczytałam na Instagramie. Jeśli jesteś chory, to musisz zainteresować się zdrowiem, a nie brnąć dalej w chorobę. Myślę sobie, że ten cytat, te słowa bardzo tutaj pasują, bo ta zmiana perspektywy, wejście w takie nowe oczy, <laughs> w nowe spojrzenie, w takie świeże spojrzenie, jest właśnie wyborem nowej ścieżki, ścieżki zdrowia. Jest to taki symbol i początek zwrócenia się na taką ścieżkę zdrowia. Można powiedzieć sobie w tym momencie: wybieram świadomość i zdrowie.
I ta mała zmiana, ta zmiana perspektywy jest tak naprawdę ogromną zmianą, bo przekłada się na myśli, na emocje, na zachowania, a to powoli przekłada się na zmiany w Twojej rzeczywistości. Bo gdy wybierzesz zamiast unikania ludzi rozmowę, gdy spróbujesz podejść, gdy spróbujesz przeprowadzić ten small talk i zobaczysz, że było przyjemnie, że Ci się podobało, że fajnie jest być wśród tych ludzi, to zaczyna się cały taki proces uzdrawiania. Zaczyna się taka nowa, świeża era, za którą Ty stoisz, bo wybrałeś zdrowie. I ta zmiana też jest taką zmianą w kierunku wolności, bo zmieniając swoje spojrzenie, patrząc na świeżo, na swoją codzienność, na swoją rzeczywistość, łamiesz takie sidła, kajdany, przywiązania do starej perspektywy. I życzę Ci, aby od tego odcinka zaczął się Twój proces zdrowienia, Twój proces wchodzenia w nową perspektywę, abyś zaczęła bawić się swoją rzeczywistością, tym, co czujesz, obojętnie czy jest to żal, gniew, smutek, czy radość i ekscytacja. Spróbuj bawić się wszystkim, co przeżywasz, bo właśnie po to tu jesteś, po to tu jesteś na tej planecie, w tym Twoim życiu, w Twojej codzienności, aby eksplorować i doświadczać. Tego wszystkiego Ci życzę. <laughs> Dzięki, że byłeś, byłaś tu ze mną i spędziłaś ze mną swój czas. Życzę Ci samych cudowności. Cześć!